Wracamy do auta, jedziemy w Bieszczady.
Znają się od lat i wiedzą, że mogą na sobie polegać w każdej, nawet ekstremalnej sytuacji, a takich w górach nie brakuje.
I dzisiaj śpimy w Zastrzykach Górskich. Dzisiaj dojedziemy w nocy.
12-osobowa grupa przyjaciół od 17 lipca przemierza Polskę. Pokonali już ponad 500 kilometrów. Przed nimi jeszcze wiele wyzwań. Pomysłodawcą tej wyprawy jest Marcin Żukowski.
Prywatna inicjatywa, która jest oparta na harcerskich więzach przyjaźni, zrodziła się nam w głowach rok temu. Już to jest trzecia z kolei tego typu akcja. Rok temu byliśmy w Czarnohorze na Ukrainie. Pierwsza akcja 2 lata temu była taka skromna, bo tylko w Bieszczadach 2 tygodnie, ale to były takie nasze początki.
Tym razem bardzo ambitnie i z rozmachem. W 2 tygodnie zdobędą 28 szczytów. Ten najważniejszy to oczywiście Rysy. Aura niestety nie sprzyja, ale w grupie jest siła i wzajemna motywacja. To bardzo wyczerpująca przygoda. Każdego dnia uczestnicy wyprawy przemierzają 25 km pieszo, ale bez względu na wszystko. Najważniejsze są dwie rzeczy.
Zdrowy rozsądek i bezpieczeństwo uczestników. To ma być przede wszystkim przyjemność, a nie na siłę zdobywanie tych wszystkich szczytów.
Każdy dzień to kilkaset kilometrów samochodem plus wspinaczka, ale nie da się zapomnieć o przyziemnych sprawach. Trzeba przecież zadbać o wyżywienie i nocleg.
Na co dzień śpimy w namiotach. Raz udało nam się spać nawet w bardzo miłym towarzystwie w chacie u Rumcajsa w Szklarskiej Porębie.
Najwięcej atrakcji dostarcza jednak Nysa, którą solidnie nadgryzł ząb czasu. Mieści się do niej tylko 8 osób i całe mnóstwo sprzętu. Pozostali uczestnicy doganiają ten uroczy pojazd samochodem osobowym. Wyprawa zakończy się 31 lipca.